O, na rybkę. Idzie na rybkę. To już jest bezbłędne. Siedzi. Żmijka. Jest, no. W końcu się ruszyły. Elegancko. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, jest takie późne popołudnie, a ja z Robertem, spójrzcie, na dużym jeziorze, wieje, to się trochę obrócę, na dużym jeziorze, na wieczór, na nockę, zobaczyć w końcu za węgorzem. Warunki są ciężkie, no ale w końcu przyszły takie w miarę ciepłe noce, że jest odrobinę trochę cieplej. Tak jak zapowiadałem, łowienie będzie bardzo różnorodne, no i dlatego dzisiaj spróbujemy za węgorzem. Woda mojego dzieciństwa, tutaj naprawdę się nałowiłem. I węgorzy, i sandaczy kiedyś, okoni. No ale generalnie to jest woda taka typowo pod węgorza, dlatego dzisiaj żeśmy wykorzystali nasz wolny czas, przyjechaliśmy, próbujemy, a jak będzie, zobaczcie sami. No, sygnalizatory. No wieje. Wędki prawie przygotowane, ale wieje. No nic, to dwie na rosółę. Ale warunki ekstremalne. No to drugą bardziej na środek mogę. No i dobra, i trzeba czekać. Co tam masz? Podbierak twój wezmę. Coś tam jest. Co to? Ale okoń ty. No jest i okoń piękny. Zobacz jaki garbus.
I już do kurde, no.
No elegancko?
Poszło, poszło.
No.
No piękny okoń. To niech takie nawet biorą i będzie dobrze.
Trzeba żywca łapać.
No. Na, na rybkę, na rybkę rzucić, co? No i pierwsza ryba jest. To się podoba mi już. Już mi się podoba. No nic, trzeba wędki sprawdzić. Ty, coś tu mam chyba. Coś tu mam. Nie, coś małego. Okonek. Okonek. O. Zobaczymy na jazgarka. No. Jedna wędka będzie na rybkę, a jedna na rasóweczkę. Ale wieje. Oj, na razie wieje, że nie idzie nawet pogadać. Na ognisko mamy przygotowane wszystko. A ja zjem sobie kolacyjkę, jajeczka. Wiatr ma siadać, no zobaczymy. Na razie Robert okonia, ja okonka, jakieś brania jeszcze mieliśmy. Zobaczymy, co z tego będzie. No, na robaka coś szarpie. Nie, to to na rybkę. Tu wcześniej mi tak fajnie podskoczyło na robaka. Może okoń już jest. Coś jest. Coś, o! Coś, normalna ryba chyba jakaś. No. Ty, fajna ryba jakaś. Co to jest? Ale muruje.
Ty węgorz.
Węgorz. Węgorz, węgorz.
O, patrz, kurwa.
Jest pierwszy. Na rasówę. Jest? Jest. Nie. Wypadł przez dziurę. Masz? Masz. O. Dziura.
Zaraz.
No jest żmijka pierwsza.
Zaraz ten podbiera.
Nieduży to nieduży, ale jest, nie? Pierwsza żmijka jest.
Ale to na rosówę.
Na rasówę. Patrz, jest dziura, nie? To ja mam swój podbierak. No jest pierwsza żmijka.
A jeszcze patrzałem.
O, nieduży to nieduży, ale jest. No i słuchajcie, pierwsza żmijka jest. Piękna sprawa, misja wykonana. Ale haczyk muszę przewiązać, no bo niestety przy wyczepianiu pękł. No i na rasówkę. Nie na rybkę, tylko na rasówkę. Teraz taką konkretną założę. Ach, to może konkretny weźmie. No już jestem bardzo zadowolony. Pierwszy węgorz jest. Nieduży to nieduży, ale jest wymiarowy. To już jest bardzo dobrze. Trzeba podbierak naprawić, bo dziurawy. Tak, od razu widziałem, że dziurawy, bo wylazł. Węgorz to ma do siebie, że wylezie, jedną dziurkę znajdzie i wylezie. Dlatego kiedyś się stosowało yy, metalowe siatki na węgorze. O, jest dziura, jest. Rozłożę swój, a ten zaraz się naprawi. No ale oślinił mnie. No dobra, mój będzie. Po prostu. Piękna sprawa. Pierwszy węgorz. Już wcześniej jakieś brania, jakieś ryby. Pierwszy węgorz jest. Coś pięknego. Na żywca? I to idzie, i to jak idzie? Idzie, idzie. Pięknie. To już jest, to już jest konkretne branie. To już nie ma lipy. Nie ma lipy. Siedź. Jest. Luzu było trochę. Ale jak szło, a to sandacz mógł być.
Też liczyłem, że to pójdzie sandacz, ale...
Wymemłana.
A tak się ładnie zapowiada, coś mi się czuje.
Ty, cały czas coś się dzieje. To nie, że się siedzi podparty łokciem, nie? I czeka, żeby cokolwiek się wydarzyło. No. Idzie. Daje? No jest. To taki podobny.
O, trochę mniejszy. Sztuka jest?
Jest.
Jest sztuka.
Są dwie?
Oczywiście, po sztuce wyjęte, wyjęte. No. Najważniejsze jest po sztuce. No już teraz na luzaka, nie? No, świetliki trzeba założyć. Póki widno, trzeba przerzucić zestawy. Ty, mam, mam coś. Ryba, no. Ale coś niedużego. No nie wiem sam nawet, co to jest. Nie. Chlapa, krąp. A mówiłeś, że krąpi nie ma. A to krump. Książę krump, ale ciepły. No. Ale toporne zestawy wieje, to nawet brania nie widać, tak nie? No, zrobiła się szarówka. Na razie po jednej żmijce, znicze odpalone. Czekamy. O, na rybkę. Idzie na rybkę. To już jest bezbłędne. Siedzi. Tak. Siedzi, siedzi. Żmijka. Jest, no. W końcu się ruszyły.
Drugi!
Elegancko. No.
Ale były większe.
Na rybkę. Ale to już było pewne branie, nie? No. Pewne branie i od razu wiadomo. Mógłby być większy, no ale krzywdy nie ma tam. Nie będę narzekał. A się okręca.
O. Kolejna żmijka. No i na jazgarka. Co, jak brania będą, to niech wieje nawet. Byle brania były.
Zgadza się.
No ale to branie już mi się podobało, bo pewne takie widać, że szedł.
Węgorz tak wiesz, dobija kompletnie.
No. Pierwsza nocka węgorzowa. Dwa wyjęte, jeden wyjęty. Trzy sztuki na ekipę to jest coś. O! Będzie fajna ryba. Będzie fajna ryba.
Małego.
Mały, ale jest.
Ojej.
O, to żmijka mała. O, jeszcze nie wpadł do tego. W rękę.
Że...
No ale jest, po dwa wyjęte?
No.
Po dwa wyjęte.
Dobra, spokój się.
Łyknął, nie? Czy nie? Nie.
Kurwa, łyk.
Łyknął. Ale w pierwszym momencie wrażenie zrobił. Na robaka. O, jest branie. Siedzi. Ta. I to przerzucałem niedawno, ale nie jest jakaś duża ryba. Nie.
Któremu to niepodobne było do brania.
Sznurówka mała. Ale dobrze, bo nie łyknął mocno. Nie. Za dolną wargę zahaczony.
Zobacz, masz mniejszy haczyk, nie?
Tak. Mała sznuróweczka.
No, trzy węgorze wyjęte. Fakt, że nieduże, ten ostatni to sznuróweczka, ale pięknie. Takie otwarcie węgorzowe to ja rozumiem. Ta na jazgarka, tamta na rasówkę. Na małego jazgarka. A warunki dzisiaj mamy bardzo ciężkie. Silny wiatr, fala. No a jednak coś się dzieje. A rybkę zawsze przebijałem i przebijam w taki sposób, żeby tak od boku grot wystawał. Tak, jak łyka. Tak, żeby od boku grot wystawał jak łyka, żeby tu się mógł nadziać. Ale woda ciepła. No i dobra, i trzeba czekać dalej. No, długo już cisza, długo nic się nie dzieje. Robak nietknięty, rybka nietknięta. No ale zobaczymy, jeszcze, jeszcze noc przed nami. Ba, teraz druga? Do końca poszła. Jest? No to trzeba podbierak. O!
Do widzenia.
Krump!
Oj, oj.
Książę Krump! I on tak szarpał, ale patrz, jak go wypatrzyłem z daleka.
Powiem ci, że wypatrzyłem.
Ale mgła taka przyszła. W latarce, jak widać, taki wiesz, wilgoć w powietrzu. Taka wilgoć w powietrzu przyszła. Może nie mgła, źle to nazwałem. No, branie konkretne. Ale to rosówka, rosówka, nie? Jest? Podbierak wziąłem, jakby co.
Chyba wiesz, co ci powiem, chyba nie ma do czego.
No ale branie fajne, aż, aż na równe nogi, wiesz, postawiło.
No, bo...
Pusto. Obżarty?
No, jeszcze łapie.
No ale chociaż jakaś akcja była. Bo już się nudno zaczęło robić, to chociaż akcja. O, i u mnie rosóweczka pykła. No, ale nic. No, już się widno pomału robi.
Krótkie noce, fajne, byle cieplej trochę było, bo jednak jeszcze tej temperatury nie ma. No, znicze dały radę. No jakieś rybki powyciągane były. Jeszcze próbujemy. Może coś z samego rana się wydarzy. Ale i tak pięć węgorzy na ekipę to jest coś. Na jedną noc. Nieduże to nieduże. Dwie sznurówki, trzy takie normalne. No, słońce już będzie pomału wschodzić, a my już kończymy pomału wędkowanie. No słuchajcie, już się rozwidnia. Nasza nocka dobiegła końca. Zwijamy sprzęt i wracamy do domu już nad ranem. I tak nic się nie działo. No ale i tak według mnie krzywdy nie ma. Pięć węgorzy na ekipę. No można powiedzieć trzy węgorze, dwa węgorzyki, bo trzy wymiarowe, dwa sznurowadła. No ale pięć ryb na, na nockę, na jeden wyjazd, na ekipę. To i tak jest bardzo dobrze. Jestem bardzo zadowolony. Otwarcie węgorzowe. Ten, ta noc jeszcze i tak taka ciepła nie była, także jeszcze wszystko przed nami. Na dzisiaj już kończę. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.